W stajni Golejewko Michałów trenowanych jest 17 folblutów i 17 koni arabskich. Mimo stosunkowo niewielkiej liczby koni stajnia odniosła w tym sezonie znaczne sukcesy.
Ja prowadzę stajnię składającą się z dwóch działów. Z działu pełnej krwi angielskiej koni wyhodowanych w stadninie Golejewko i drugi dział konie czystej krwi arabskiej wyhodowane w stadninie koni Michałów. Jeżeli chodzi o stadninę koni Golejewko, to na początku sezonu nadzieja stajni, krek stajni Ogier Talizman niestety nie wytrzymał obciążeń treningowych i po dwóch nieudanych wyścigach musiał odejść z toru. Reszta trzylatków była dużo słabsza od niego. Można wyróżnić z nich klacz Sunshine hodowli prywatnej, która biegała dość nieszczęśliwie, ponieważ w wszystkich prestiżowych gonitwach nie udało się jej wygrać. Natomiast zajmowała czołowe drugie, trzecie miejsca, jak na przykład w Nagrodzie Soliny, w Nagrodzie Strzegomia. Wygrała zaledwie do tej pory wyścig grupowy, sumę wygrywając ponad 100 milionów. Jeżeli chodzi o dwulatki ze stadniny koni Golejewko, to zdecydowanie najlepszym ogierem okazał się ogier Talizman, który na 5 startów trzykrotnie wygrał, w tym nagrodę Ministerstwa Rolnictwa i dwa razy był drugi, dwa razy zajął trzecie miejsce w nagrodzie próbnej i w nagrodzie Dakoty. Będzie jeszcze w tym roku startował w nagrodzie Mokotowskiej na 1600 metrów. Natomiast inne dwulatki znacznie od niego słabsze. Z ogierów można tu wyróżnić, które rokują nadzieję jakieś, to jest Nandor i Jazgarz. Natomiast klacze stanowią materiał grupowy. Także na ilości wygranych wyścigów i na sumie wygranych koni golejewskich na pewno zaważyła dużo kontuzja Talizmana. Jeżeli chodzi o stajnię koni michałowskich, konie te wygrały prawie miliard złotych, 17 koni. Sięgamy już prawie miliarda i tu wyróżniły się konie czteroletnie, takie jak Gepard, Fen. Ogier Gepard wygrał prawie 400 milionów do tej pory, wygrywając derby i plasując się na czołowych miejscach w najważniejszych gonitwach, takich jak Janowa, takich jak Europy i ostatnio przegrał nagrodę, krótko bardzo nagrodę Michałowa. Będzie jeszcze startował w nagrodzie porównawczej. Drugi ogier Fen, który też wygrał ponad 100 milionów, wygrał dwie gonitwy pozagrupowe, jedną grupową. Też koń bardzo dzielny, obiecujący.
Ogier Wasąg biegał tylko 4 razy, wygrał nagrodę Kabareta, czwarty był w nagrodzie Bandoli, natomiast w nagrodzie Janowa i w nagrodzie Derby był bez miejsca. Organizm jego nie wytrzymał treningu, biegał już nie będzie i odchodzi do stadniny.